Karetka przywozi do szpitala dziewczynę, która została poparzona podczas swoich urodzin. Jej chłopak wetknął omyłkowo do tortu petardy zamiast sztucznych ogni. Mężczyzna także jest pacjentem soru, bo poślizgnął się na torcie i prawdopodobnie złamał nogę. Pacjentka jest bardzo zła na ukochanego, nie wie, że ten miał zamiar dzisiaj się jej oświadczyć.
Miał być tort, w którym miała znaleźć pierścionek, potem miał być ten królik z napisem wyjdziesz za mnie i teraz wszystko poszło.
No, wszystko. Spokojnie, od czego ma się kumpli? Wziąłem pierścionek, a królik jest w samochodzie.
No ale to za bardzo nie wygląda.
No co nie wygląda, że się pudełko trochę rozwaliło? No przecież pierścionek się umyje pod wodą i będzie super. Przyczepimy do królika i wiesz, jedziesz z tym, no.
Rzuć go, proszę cię, i zapomnij o nim.
Ale ja go kocham, może w końcu się ogarnie i oświadczy.
Cały czas na to czekasz, że on się ogarnie, a to nigdy nie nastąpi.
Chłopak pacjentki i jego przyjaciel usiłują wyczyścić pierścionek zaręczynowy z resztek tortu.
Weź pierścionek jest jeszcze pusty, daj więcej mydła.
Mężczyzna ma zamiar oświadczyć się ukochanej jak najszybciej.
O, łap go!
No co mam łapać, jak mi wpadł?
No, dawaj za kolanko, może jeszcze tam jest.
No to możesz się odsunąć na chwilę z tym wózkiem? No to masz, próbuj, no. Coś ty zrobił?
Ale co tu się dzieje? Co pan robi z tą rurą? Wyrwał ją pan ze ściany?
Proszę, proszę poczekać, chwileczkę.
Ale na co ja mam czekać? Co mnie to interesuje? Proszę pana, będzie pan musiał odpowiedzieć za szkody.
Masz go? Dzięki.
Kobieta zauważa, że jej chłopak spowodował w szpitalu kolejne zamieszanie.
Co tu się dzieje?
A ja ci to wszystko wytłumaczę.
Znowu się wygłupiasz?
A to nie są żadne wygłupy. Kochanie, przepraszam cię, naprawdę.
Nie, przepraszam, to już...
Kochanie.
Nie, to już za mało. Jeszcze jeden wygłup i z nami koniec, rozumiesz?
Kinguś, ale proszę cię.
Nie. Chodź, idziemy, chodź. Nie, nie.
Kinga! Kinga! Ja tak naprawdę nie wiem, czy ten królik to jest taki dobry pomysł. Ja powinienem chyba normalnie się oświadczyć po tych wszystkich akcjach, rurach i awariach.
A co ty mówisz po jakich akcjach? Nie panikuj, przecież jak ona go zobaczy, to od razu zmięknie i wiesz, no.
Może masz rację.
No pewnie, że mam rację, no.
Milusi jest. Ja mam dla ciebie niespodziankę.
Nie, Jacek, serio, ja mam już dość twoich niespodzianek.
Ale to na pewno ci się spodoba.
Nie, niespodzianki w twoim wykonaniu źle mi się kojarzą.
Ale popatrz, to jest Milusia i na pewno nie wybuchnie.
Jacek, zabierz go!
Patrz!
<coughs> Zabierz go!
Puszysty króliczek, kochany.
Proszę pana, co pan robi? Proszę zabrać to zwierzę natychmiast stąd. Proszę.
Pacjentka dostaje silnej reakcji alergicznej, bo jest uczulona na zwierzęta futerkowe.
Mówiłam, żeby panowie zabrali to zwierzę.
Proszę stąd wyjść.
Wyjdź to, rozumiesz? Wyjdź stąd.
Jacek, zrywam z tobą to koniec, rozumiesz?
Ale Kinga!
Dziewczyna nie jest przekonana, czy dobrze zrobiła, zrywając ze swoim chłopakiem. Pomimo jego dziwnych pomysłów kobieta nadal go kocha. Nie wie jednak, że królik, który wywołał u niej reakcję alergiczną, miał być elementem oświadczyn.
Chyba niepotrzebnie tak nakrzyczałam na Jacka.
Daj spokój. To była najlepsza decyzja w twoim życiu. Przecież to wariat.
Gdyby on się tylko trochę zmienił, byłby idealny.
Nie zmieni się, rozumiesz? On się nie zmieni. Zapomnij o nim, proszę cię. Chodź na czekoladę. Czekolada jest dobra na wszystko. No wstawaj.
No z tym mam iść?
No chodź, weźmiemy, to jest na kółkach. No wstań.
No dobra, no ja wiem, że plan nie wypalił, ale spokojnie, mam kolejny. Słuchaj, zamówimy zespół, tak?
No i przyjadą chłopaki z gitarami, zaśpiewają o amore mio i tak dalej i wtedy ty wylatujesz z pierścionkiem.
No chyba do reszty cię już pogięło. Czy ty nie rozumiesz, że właśnie dlatego ze mną zerwała? Muszę teraz jej się normalnie oświadczyć, rozumiesz? Normalnie.
Okej, no to jak normalnie, to myślę, że w amerykańskim stylu. No po prostu klękasz przed nią, tak, nie? I Kingo, wyjdziesz za mnie? Czy tam zostaniesz moją żoną? Co?
No, masz rację.
No.
Ty myślisz, że dam radę z tymi kulami?
No, jak trochę potrenujesz, to na pewno. Chodź do środka, bo zimno.
No nie wierzę, czy ty to widzisz?
Jacek, co to jest do cholery? Jacek, czy ty jesteś gejem?
Ale ja ci to wszystko wyjaśnię.
Ale co ty mi chcesz wyjaśniać?
Spokojnie, my nie jesteśmy żadnymi gejami, tylko po prostu on, wie, ćwiczył na mnie, no.
Ale co ćwiczył?
Oświadczyny. Cały dzień próbuję to zrobić i mi nie wychodzi. Kingo, wyjdziesz za mnie?
Ty chcesz wziąć ze mną ślub?
Nie.
Tak, a ty?
Jacek, ja nie wiem, nie.
Dobrze, ja wiem, wyjdźmy stąd, proszę cię, idziemy.
Nie wiem.
Zrobiłaś się?
Kobieta całą noc zastanawiała się, czy przyjąć oświadczyny swojego chłopaka.
Ale go nie ma.
I bardzo dobrze, że go nie ma. Zapomnij o nim, proszę cię.
Jest! Jacek!
Kinga.
Hej! Cześć.
Mam nadzieję, że na żurze nie masz alergii.
Nie mam, dzięki, nie mam.
Kochanie, czy ty...
Tak.
Kocham cię.
A poczekaj, pod jednym warunkiem. Zanim znowu zrobisz coś głupiego, zastanowisz się 5 razy.
Nawet 10.
Au, au.
Przepraszam.